Prezydent USA Joe Biden zezwolił na ataki bronią dalekiego zasięgu na terytorium Rosji, oświadczył asystent sekretarza stanu USA do spraw zachodniej półkuli. Brian Nichols wyraził nadzieję, że ta decyzja skłoni Rosję do zrozumienia bezcelowości użycia siły w celu zajęcia ukraińskiego terytorium. Dodał również, że może to zachęcić Rosję do rozpoczęcia negocjacji pokojowych lub nawet do wycofania się z ukraińskiego terytorium. Bezpośrednio po tym oświadczeniu rosyjscy urzędnicy zaczęli ewakuować swoje dzieci i krewnych z dużych miast, które potencjalnie mogłyby zostać zaatakowane amerykańskimi rakietami. Kilka dni później Ukraina przeprowadziła pierwszy od 1000 dni wojny atak na Rosję za pomocą amerykańskich rakiet.
І тепер у нас є ATACMS. І ми все це будемо використовувати. Дякую.
Według różnych źródeł było 8 rakiet, z których tylko dwie zostały zestrzelone przez rosyjską obronę przeciwlotniczą. Bezpośrednio po tym ataku Putin zaktualizował doktrynę nuklearną. Teraz w tej doktrynie oprócz innych postanowień dodano również punkt, że jeśli obca rakieta balistyczna zaatakuje terytorium Rosji, Rosja ma prawo użyć broni nuklearnej.
То, что ATACMS сегодня ночью по Брянской области использовался неоднократно, это, конечно, сигнал о том, что, ну, они хотят эскалацию.
Dziś, 20 listopada, ambasada USA w Kijowie ostrzegła przed możliwym silnym atakiem na Ukrainę. Resort poinformował, że otrzymał konkretne dane o możliwym poważnym ataku powietrznym 20 listopada. Dodano, że z powodów bezpieczeństwa ambasada będzie dziś zamknięta. Ambasada USA zaleca obywatelom amerykańskim, aby byli gotowi natychmiast się schronić w przypadku ogłoszenia alarmu lotniczego. Ambasada Hiszpanii w Kijowie również ogłosiła, że nie będzie świadczyć usług w ciągu dnia z powodu możliwych zagrożeń bezpieczeństwa. Warto również wspomnieć, że w Rosji rozpoczęto seryjną produkcję mobilnych schronów ochronnych przed wybuchami nuklearnymi. Rosyjskie media piszą, że w standardowej konfiguracji schron Kub M składa się z dwóch modułów: pomieszczenia schronowego dla 54 osób i bloku technicznego. Zapewnia on ochronę przed promieniowaniem świetlnym wybuchu nuklearnego i skażeniem radionuklidami, jak podano na stronie producenta. W wielu miastach Rosji przygotowywane są także schrony w domach. Należy również zauważyć, że Kreml całkowicie odrzuca możliwość zamrożenia konfliktu, ponieważ nie wchodzi to w zakres zadań specjalnej operacji wojskowej. Niemniej jednak agencja Reuters Powołując się na źródła, pisze, że Putin jest gotów do negocjacji z Trumpem w sprawie zakończenia wojny, ale nie pójdzie na ustępstwa terytorialne. Agencja podaje, że rosyjski dyktator jest otwarty na omówienie kwestii zawieszenia broni, ale możliwość dużych ustępstw terytorialnych jest wykluczona. Ponadto nalega, aby Ukraina nie wstępowała do NATO, ograniczyła liczebność sił zbrojnych i nie ograniczała używania języka rosyjskiego. W materiale wskazano, że istnieje możliwość negocjacji w sprawie podziału czterech obwodów Ukrainy: donieckiego, ługańskiego, zaporowskiego i chersońskiego, a Rosja może być gotowa wycofać się z obwodu charkowskiego oraz mierzei w obwodzie mikołajowskim. Jednocześnie przyszłość Krymu nie podlega dyskusji. Zelensky, podobnie jak wielu innych polityków na Zachodzie i nie tylko, twierdzi, że Trump może obniżyć ceny energii. Prezydent Ukrainy zaznaczył również, że otrzymał już podobne sygnały od wybranego prezydenta. Chcę powiedzieć od siebie, że rzeczywiście obniżenie cen energii niezwykle mocno osłabiłoby finansowe i militarne możliwości Rosji. Rosyjska gospodarka w dużej mierze zależy od eksportu surowców energetycznych. Te kategorie stanowią ponad 40 do 50% budżetu federalnego. Spadek cen ropy i gazu zmniejsza wpływy podatkowe i dochody z eksportu, co prowadzi do deficytu budżetowego i ograniczenia wydatków państwowych, zwłaszcza na programy społeczne, infrastrukturę i obronę. Spadek cen surowców energetycznych często prowadzi również do osłabienia rubla, ponieważ zmniejsza się napływ obcej waluty do kraju. To z kolei zwiększa koszty importu, nasila inflację i obniża siłę nabywczą ludności. Warto również zauważyć, że sektor energetyczny to główny punkt przyciągania inwestycji w Rosji. Spadek cen surowców czyni tę branżę mniej atrakcyjną dla inwestorów zagranicznych i krajowych, co ogranicza modernizację i rozwój infrastruktury. Przy zmniejszonych dochodach z eksportu surowców energetycznych Bank Centralny Rosji zmuszony jest wykorzystywać rezerwy w celu stabilizacji gospodarki, wsparcia rubla i realizacji zobowiązań zagranicznych, co osłabia stabilność gospodarczą kraju. Oczywiście sektor energetyczny jest ściśle powiązany z innymi gałęziami gospodarki, w tym z transportem, przemysłem maszynowym i chemicznym. Spadek cen ropy i gazu prowadzi do zmniejszenia popytu na usługi i produkty tych sektorów, co pogłębia recesję gospodarczą. Surowce energetyczne stanowią około 60% rosyjskiego eksportu. Głównymi odbiorcami są Unia Europejska, Chiny, Indie i Turcja. Dywersyfikacja eksportu pozostaje słaba, co czyni gospodarkę podatną na wahania cen ropy i gazu. Dochody ze sprzedaży ropy i gazu wynoszą około 15 do 20% PKB Rosji. To jeden z powodów, dla których spadek cen surowców energetycznych bezpośrednio wpływa na tempo wzrostu gospodarczego. Uzależnienie gospodarki od surowców energetycznych czyni Rosję podatną na sankcje ograniczające eksport ropy i gazu.
Takie działania zmniejszają wolumen sprzedaży oraz dostęp do międzynarodowych technologii i inwestycji. W ten sposób obniżenie cen surowców energetycznych może doprowadzić do długotrwałej recesji, wzrostu ubóstwa, spadku realnych dochodów ludności oraz zwiększenia presji ekonomicznej na rząd. Oczywiście Rosji nie podobają się wszystkie te wypowiedzi i nadal grożą użyciem broni nuklearnej. Oto, co na przykład pisze były prezydent Rosji i bliski przyjaciel Putina, Dmitrij Miedwiediew.
O niepotwierdzonej decyzji o atakach w głąb Rosji i zatwierdzonej przez prezydenta Rosji polityce nuklearnej Rosji, po tym jak kurz wzniecony przez zachodnie gazety nieco opadł, oczywiste jest, że pomimo wyraźnego propagandowego zamysłu publikacji, wydarzenia te mogą mieć bardzo poważne konsekwencje. Nie jest aż tak istotne, kto i kiedy podjął decyzję o wykorzystaniu taktycznych, balistycznych i manewrujących rakiet dalekiego zasięgu krajów NATO w głąb terytorium Rosji, tym bardziej, że próby ich użycia wobec naszego kraju już miały miejsce. Nie jest aż tak istotne, ile ich dzisiaj ma wróg. Ani to, że ich użycie, zdaniem naszych przeciwników, powinno mieć nie tylko efekt wojskowy, ale także informacyjny. Nie jest aż tak istotne, że te rakiety nie wniosą znaczącego wkładu w działania wojenne przeciwnika. Nie jest aż tak istotne, że takimi decyzjami obecna administracja USA świadomie powoduje eskalację konfliktu, z którą będzie musiała poradzić sobie już ekipa Trumpa. Ważne jest jedno, to o czym mówił głowa państwa rosyjskiego 12 sierpnia, a w wyniku tego dzisiaj zatwierdzono nową wersję podstaw polityki państwowej w zakresie odstraszania nuklearnego. Wykorzystanie rakiet sojuszu w ten sposób można teraz kwalifikować jako atak państw NATO na Rosję. W takim przypadku pojawia się prawo do odpowiedzi bronią masowego rażenia na Kijów i główne obiekty NATO, gdziekolwiek się znajdują. A to już jest trzecia wojna światowa. Może staruszek Biden naprawdę postanowił odejść w wielkim stylu, zabierając ze sobą znaczną część ludzkości.
Zobaczymy, jak na to odpowie Rosja. Dziękuję Wam za obejrzenie i zapraszam na mój drugi kanał, gdzie również opowiadam o wielu interesujących wiadomościach z Rosji.